Dzień dobry moje drogie koziorożce, witam się z Wami bardzo serdecznie na moim kanale. Zapraszam do czytania na czwarty kwartał, czyli październik, listopad, grudzień. Słuchajcie, zapraszam do opisu filmu, tam znajdziecie dla siebie różnego rodzaju informacje, mam nadzieję użyteczne, po to je tam zostawiam. Zaczynamy, moje drogie koziorożce. Koziorożec. Słuchajcie, wszystko będzie dobrze. Nie wiem, czym się stresujecie. Stresujecie się swoją siostrą, swoją żoną, swoją matką, stresujecie się sobą. Cesarzowa, stresujecie się stanem błogosławionym. No tutaj raczej później mamy głupca i czwórka buław. Tutaj jakby cokolwiek się dzieje, ten stres może być, te czarne myśli, o inaczej, czarne myśli mogą zupełnie być niepoparte rzeczywistością, tak? Jeśli jesteś zmęczony, jeśli jesteś drogi koziorożcu, to powiedziałabym trochę więcej zabawy, po prostu baw się. Dodatkowo powiedziałabym, słuchaj, jakby bądź świadom siebie i swoich sukcesów, ciesz się z siebie. Tutaj jakby myślę, że ktoś mógłby cię zestresować. Jeśli jest koziorożec, to bardzo ciekawe, słuchajcie, i może do nikogo, ale powiem to. Jeśli jest koziorożec, który stresuje się tym, bardzo się tym stresujesz, <laughs> że nie możesz, nie mogę tego powiedzieć z jakiegoś powodu, <clears throat> że starasz się i rodzina się nie powiększa, to powiem w ten sposób, to czwórka buław oznacza, że przyjdzie ten moment, kiedy na tym poziomie z tego powodu będziesz miał, z tego powodu będziesz tańcował. Będzie powód do radości tutaj, tak? I teraz tak, czwóreczka buław, mamy głupca. Zobaczcie, jakby po nowym roku bardziej. Czwóreczka buław, baranowa energia i jeśli mnie pamięć nie myli, moje drogie koziorożce, to jest to początek kwietnia, czyli bardziej wiosną. Na to bym zwróciła uwagę, ok? Żeby niepotrzebnie nie popadać w jakieś skrajności. Kobitki koziorożce moje, koziorożczyni. <laughs> Kobitki moje, koziorożce. Słuchajcie, cesarzowa, piękna, tak? To jest dla Was informacja, moje drogie panie. Cokolwiek Was stresuje mentalnie, może dla części z Was, żeby się zrelaksować, zluzować, wychillować, dobrym pomysłem będzie zrobienie czegoś dla siebie, tylko i dla siebie. Taka kobieca próżność, czasem wskazana. Więc na to bym też zwróciła uwagę, ok? Niech cię siły nie opuszczą, też nie odpuszczaj jakiejś sytuacji, która wiesz, że jest dla ciebie ważna. Dlaczego? Znajdziesz rozwiązanie, wymyślisz to sobie, wykminisz to sobie.
Wskazówka: baw się w październiku. Tyle, ile wlezie i tyle, ile możesz. Czekasz na jakiś nowy początek? Czekasz na jakąś wiadomość odnośnie nowego początku i stresuje cię to, że ta wiadomość nie przychodzi? Przyjdzie, ale możesz być zmęczony mentalnie. Dla mnie dziewiątka mieczy, słuchajcie, ja wiem, że to jest karta tam tych wszystkich historii związanych z ciemnymi myślami, czarnymi myślami, z depresją, tych ciężkich myśli, nie? Ale dla mnie osobiście dziewiątka mieczy to jest praca, to jest taka energia pracy koncepcyjnej i zmęczenia umysłu już. Tak? I zmęczenia umysłu, że te myśli naprawdę zawijają się trochę w te supełki, bo nie jesteśmy dospani, bo nie mamy kiedy się, że tak powiem, porządnie wyspać, wypocząć i umysł oczyścić. Więc na to bym zwróciła uwagę, żebyś maksymalnie, jeśli masz dużo pracy koncepcyjnej w październiku, żebyś maksymalnie dużo po prostu odpoczywał. Każda drzemka jest dobra w ciągu dnia. Tak bym to określiła. Więc łap te drzemki, nawet gdyby to były najkrótsze drzemki <laughs> na świecie. Słuchajcie, idziemy dalej. Dobra, zobaczmy teraz energię listopada. As buław, Rydwan, Rycerz kielichów. Tutaj koziorożec, niezależnie od stanu posiadania męża bądź nie, narzeczonego bądź nie, faceta, chłopaka bądź nie, wydaje się być mocno magnetyczny. Na to bym zwróciła uwagę, przyciągasz do siebie ludzi. W ogóle chciałam również zwrócić uwagę, to też dla koziorożca może być ważne, że listopad pokazuje się, ten ciemny, smutny listopad, zazwyczaj w naszym kraju, raju, pokazuje się jako dobry do tego, żeby zastosować więcej aktywności w waszym życiu. Więcej spacerów, więcej sportu, więcej ruchu po prostu. Albo zwrócić uwagę, czy możecie sobie pozwolić na to, żeby robić sobie jakieś na przykład city breaki, tak? Urywać się trochę na weekend, niekoniecznie za granicę, kto gdzie może, spędzać weekendy po prostu w inny sposób, odchodząc nieco od rutyny. Dodatkowo jeszcze tutaj, dlaczego powiedziałam, że koziorożec pokazuje się magnetycznie? Dlatego, że w Twoim otoczeniu pokazuje się jakiś chłopak, mężczyzna lub dziewczyna, kobieta, który niewątpliwie jest tobą zainteresowany i który niewątpliwie próbuje zrobić wszystko, żebyś zwrócił na niego uwagę, drogi koziorożcu. I teraz tak, miłe flirty, turururu, single, seksy, bardzo proszę, to wszystko tutaj jest, jakaś wspólna podróż, wyjazd na weekend, proszę bardzo, bawimy się świetnie. Natomiast jeśli chcecie zacząć od zbliżeń intymnych, znajomość z tą osobą, to jest tu taka możliwość. Nie nastawiałabym się jednak na długotrwałe połączenia, tak bym to określiła. Raczej cieszyłabym się chwilą i dobrze bym się bawiła. Dla koziorożców, które planują gdzieś sobie wyjechać w listopadzie, ten wyjazd faktycznie tu się pokazał i ten wyjazd pokazał się jako dla Ciebie satysfakcjonujący, więc rzekłabym, Ciesz się z tego i wyznacz sobie ten, jakby dąż do tego, żeby ten listopad faktycznie był dla Ciebie takim miesiącem, w którym dzieje się, prawda? I ten wyjazd w świat bliższy, dalszy, słuchajcie, może być dla Was bardzo, bardzo korzystny, ale również koziorożce single, duży nacisk na rozwój osobisty, na to, żeby się uczyć nowych rzeczy. Przy okazji tych nowych rzeczy może jakiś rycerz kielichów przybyć. Chciałam powiedzieć przyplątać się, no więc nie wiem, czy to dobre słowo, w każdym razie to ja może powiem inaczej, przybyć. No więc tylko tak jak wspomniałam, z tym rycerzem kielichów to jest tak, że on jest czarujący, szarmancki, może zawrócić nam w głowie, ale to może być również niewypał, bo jest zazwyczaj mało dojrzały, jest zazwyczaj, powiedziałabym, to znajomość, która jeśli nie będzie tutaj odpowiedniego potencjału, nie przetrwa próby czasu, tak? Więc nie trać głowy tak od razu. Nie trać głowy, i ten as buław to akurat ten ogień w głowie. Nie trać w głowy tak od razu. Bardzo ładny miesiąc. Bardzo ładny miesiąc. Bardzo ładny. A w parach, mówiłam co tam w parach, wspólny wyjazd by się przydał też, faktycznie jakiś weekend, ale ogólnie w parach to też jest tak, i od razu powiem, że już tam wspólny wyjazd wspólnym wyjazdem, on, jeśli nawet będzie, to on się naprawdę pokazuje jako udany i pomoże Wam ten listopad przetrwać. Natomiast ogólnie uda Wam się, powiem Wam, też zapanować nad jakimiś skrajnymi emocjami w parach, jeśli były jakieś huśtawki wcześniej, tak, różne, to uda Wam się nad tym zapanować. Uważam, tu na tym polu jest sukces. Tu też razem fajne jest moim zdaniem jakby, że dojrzewacie być może bardziej. Niewątpliwie dzieje się coś, co sprawia, że Ty, drogi koziorożcu, jesteś usatysfakcjonowany mocniej, nie? Dobra. O. A tutaj rycerz kielichów dojrzewa miesiąc później, więc nie jest tak źle, trójka buław. No, no. No, no. Więc tak, ten rycerz kielichów, który nam się pokazał w listopadzie, tak niejasno jest, nie ma tu kwiaty, to tamto, oferuje jakieś miłe chwile i tak dalej. Miesiąc później jest gotowy już do wyznań. Równie dobrze to możecie być wy, gotowi, żeby komuś coś wyznać w grudniu. Ale to ciekawe bardzo, bo wiesz doskonale, że to jest dla ciebie, że ta sytuacja jest dla ciebie, że ta osoba jest dla ciebie, że tego pragniesz, że to cię uszczęśliwi, a z drugiej strony jak sobie pomyślisz, że trzeba o tym pogadać, to głowa ci pęka. Ciekawe, prawda? No więc, drogie moje koziorożce, trzeba się zreorganizować, żeby otrzymać to, czego chcecie. Zreorganizować. Z jakiegoś powodu myśl o tym, że chciałbyś kogoś coś mieć i wiesz, że to cię uszczęśliwi, powoduje ból głowy. Żeby ten ból głowy zniwelować, trzeba się zreorganizować, po prostu.
I kierować większą dyplomacją przy rozwiązywaniu problemów, bo tutaj uwaga, żeby nie stawiać na swoim za wszelką cenę, ponieważ to zwycięstwo, ono daje Ci satysfakcję, ale może być zdobyte nadmiernym kosztem, więc dyplomacja tutaj ma znaczenie absolutnie. Jeśli chodzi o wskazówkę dla Was na grudzień, tym bardziej, że to jest ostatni miesiąc, wchodzimy za chwilę w nowy rok. Trójeczka buław mówi, słuchaj, koncentruj się na swojej przyszłości, koncentruj się na przyszłych planach, tak? Bo w tym zakresie możesz oczekiwać powodzenia, więc na tym się koncentruj, nie tam na tym, co byłoby, gdyby było, a gdybym zrobił tak czy inaczej, cokolwiek, tylko na tym, co przed tobą, wchodząc w nowy rok. Dosłownie to karty tobie, drogi koziorożcu, sugerują, ok? Ponieważ ta trójka buław dla mnie jest zapowiedzią rozwoju, progresu, tego, że sprawy nabiorą rumieńców, tak? Trzeba być skupionym, nie odpuszczać sobie. Być może trzeba być skupionym na konkrecie, nie odpuszczać sobie i trzeba tym samym trochę, że tak powiem, dokonać jakiejś zmiany, w co inwestujesz swoją energię, czyli używając języka tarotowego, odciąć od siebie to, co mogłoby ci to skupienie zabierać, bo nie jest ci to w niczym potrzebne, ok? Więc jeszcze to się pokazało. Tutaj pokazują się również w Trójce Buław na przyszły rok już taka zapowiedź Twoich pomysłów, które nabiorą realnych kształtów, szczególnie jeśli chodzi o kwestie finansowe. Dzięki bardzo, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.